Witajcie! Opowiadałam Wam już o polskim cmentarzu wojennym w Katyniu, polskim cmentarzu wojennym w Charkowie Piatichatkach, a także o polskim cmentarzu wojennym w Miednoje. Linki do tych filmów dostaniecie w opisie. Pora na polski cmentarz wojenny w Kijowie Bykowni. Polski cmentarz wojenny w Kijowie Bykowni powstał w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwunastego. Na cmentarzu tym w zbiorowych mogiłach spoczywają szczątki trzech tysięcy czterystu trzydziestu pięciu polskich obywateli z tak zwanej ukraińskiej listy katyńskiej, zamordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez funkcjonariuszy N K W D. Jest obecnie czwartym cmentarzem katyńskim po otwartych w roku dwutysięcznym cmentarzach w Katyniu, Miednoje i Charkowie Piatichatkach. Uroczyste otwarcie tego cmentarza odbyło się dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku. W uroczystości tej wzięli udział między innymi prezydent Polski i Ukrainy, a także krewni ofiar między innymi z Federacji Rodzin Katyńskich, którzy na Ukrainę przyjechali specjalnym pociągiem. Od lat trzydziestych, szczególnie w okresie Wielkiej Czystki tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, w lesie pod Kijowem, opodal wioski Bykownia, dzisiaj jest to w granicach Kijowa, chowano ofiary stalinowskich mordów. Ciała ofiar rozstrzelanych w kijowskich więzieniach przywożono tu nocą, ciężarówkami lub używając linii tramwajowej Kijów-Browary. Pamięć o tych czasach i zbrodniczym procederze zakopywania nocą zwłok pomordowanych w lesie zachowała się w znanym w Kijowie dość okrutnym powiedzeniu: uważaj, bo trafisz na tramwaj numer dwadzieścia trzy. Istnienie masowych grobów w bykowiańskim lesie ujawniono oficjalnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Wówczas dokonano pierwszych prac ekshumacyjnych, a znalezione szczątki pochowano we wspólnej mogile, umieszczając na pomniku informację, że spoczywają tu hitlerowskie ofiary mordów z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Kłamstwo o Bykowni upadło wraz ze Związkiem Radzieckim, kiedy przyznano oficjalnie, że chodzi o pomordowanych w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego.
Pojawiła się wówczas hipoteza, że wśród spoczywających w lesie pod Kijowem są także ofiary mordu katyńskiego, polscy jeńcy wojenni z więzień zachodniej Ukrainy, a także Stryja, Lwowa czy Stanisławowa. Postanowiono to sprawdzić i powstał Polski Cmentarz Wojenny w Kijowie Bykowni, gdyż hipoteza ta okazała się prawdziwa.